Jak inauguracyjny weekend w Operze Śląskiej, to oczywiście muszą być goście, muszą być gwiazdy, chociaż Małgorzata Walewska chyba tutaj czuje się już jak u siebie.
Jak w domu.
No właśnie.
<laughs> Tak, witam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie i miło mi, że Państwo wpadli na próbę.
To będzie szczególny weekend, bo będzie się pani żegnać z rolą Amneris. Żal?
To no pewnie, góralu, czy ci nie żal? Oczywiście, że żal, natomiast no proszę Państwa, Amneris ma mniej więcej 20 lat, ja właśnie w tym roku skończyłam 60, więc ile lat można udawać, że ma się 20. Robię co mogę, żeby roli dorównać. Poza tym nie wykluczam oczywiście śpiewania scen na koncertach, ale jednak już, żeby być wiarygodną w postaci na scenie, to myślę, że to już wystarczy.
A czy to jest rola, którą szczególnie pani wspomina?
Tak, tak, dlatego tak ciężko mi się rozstać. Kocham Amneris. Pierwszy raz, kiedy śpiewałam tę rolę w Operze Narodowej, miałam 28 lat i od dyrektora Straszyńskiego, który wtedy był dyrektorem Opery Narodowej, dostałam bilecik z gratulacjami i z życzeniami wszystkiego najlepszego na Dzień Dziecka, a był to 1 czerwca. Także pamiętam to szczególnie. Potem śpiewałam Amneris w najpiękniejszych miejscach na świecie. Miałam bardzo dużo różnych emocji związanych z tą rolą. Na przykład byłam w Katarze, śpiewałam dla króla Kataru z rodziną. To było o tyle zabawne, że było na wielkim stadionie. Ja myślałam, że ten stadion będzie wypełniony ludźmi, a okazało się, że on był głównie wypełniony artystami, a rodzina króla Kataru w liczbie około 50 osób siedziała na tronach przed nami. Także to było zabawne, bo było około 400 osób na scenie i 50 na widowni. To dosyć nietypowe jak na Aidę. Ale miałam też wręcz przeciwne wrażenia na Earls Court w Londynie, kiedy śpiewałam na też wielkim stadionie i to już było dla publiczności londyńskiej, więc tam mieliśmy 20 tysięcy ludzi. Więc też miałam takie emocje jak muzycy rockowi na koncertach na stadionach, więc tak cieszę się, że było mi dane tego doświadczyć i naprawdę to jest moc. Po prostu taka ilość ludzi, jak bije ci brawo, no to to jest brawo. Ale też jeszcze brałam udział w spektaklach, kiedy nie było zabronione używanie zwierząt na scenie. Więc w Brukseli też na stadionie, w takim wielkim spektaklu mieliśmy <clears throat> słonie żyrafy, wielbłądy i facet z pytonem takim olbrzymim wychodził. A na końcu, jak Radames z Aidą byli zamurowywani w grobowcu, to nad stadionem przelatywał stado białych gołębi i wlatywało. No nawet jak o tym mówię w tej chwili, to mam dreszcze. Także naprawdę, albo na przykład Aida u stóp Akropolu w antycznym Teatrze Herodosa, gdzie też śpiewając ostatnią scenę patrzyłam na podświetlony Akropol i się zastanawiałam, czy fajniejszy widok mam ja ze sceny, czy publiczność na scenę. Także no naprawdę ta Amneris towarzyszyła mi w tak unikalnych miejscach. XVI-wieczny zamek warowny w Savonlinie, który stoi na skale na środku jeziora. Wchodzi się do niego po pontonowym moście. Graliśmy na dziedzińcu, gdzie też właśnie grałam Amneris. Więc to są takie unikalne sytuacje. Więc dzięki tej roli naprawdę zwiedziłam dużo świata. Ten debiut w Operze Narodowej też był taki szczególny. Potem śpiewałam też kolejną premierę w Operze Narodowej i gościem na tej premierze był Peter Katona, ówczesny dyrektor Covent Garden, i dzięki tej roli dostałam też kontrakt w Covent Garden, więc jest mi naprawdę szczególnie droga. <laughs> Bardzo się cieszę, że to właśnie w Bytomiu mam szansę zaśpiewać ostatnie przedstawienie w tak znakomitym składzie, bo naprawdę soliści są no po prostu pierwszy sort światowy. Więc Andrzej Dobber, Arnold Rutkowski, naprawdę zapraszam Państwa. Wiem, że już nie ma biletów, ale <laughs> dla kogoś, kto bardzo chce, zawsze się jakieś miejsce znajdzie.